No i pięknie. Tu tylko rurki podłączamy i tankujemy.
Także Mał... Małgosia powinna się wypowiedzieć, bo ona jest prowodorem.
Ona nigdy tym bardziej się nie wypowiadała jeszcze.
Ja nigdy?
Nigdy. Tak.
Niemożliwe.
Jest, ja tylko to organizacyjnie spiąłem, no.
To jak nie chcesz mówić, to chociaż stań na rękach albo szpagat zrób, wiesz. Jakiś zamiennik.
Kliknij myszką, tak?
<laughs>
Kliknij myszką.
Robert na wieczór obiecał rurkę.
Chyba ty.
Tak jest.
No prosimy, Gosiu, jaka to rzeka i w ogóle.
Nie, no ja jak najbardziej jestem, że tak powiem.
Wiesz, gdzie jesteś właśnie?
Tak, wiem, że jestem.
<laughs>
I pomysłodawcą jestem tego spływu, aczkolwiek nigdy nie było zakończenia sezonu.
Aha.
Ale że już jest jesień, to możemy powiedzieć, że jest to rozpoczęcie jesiennego spływu.
Tak, a pogoda letnia.
Tak jest.
Pogoda
Powie pan, gdzie najlepiej tutaj, żeby z wodą?
jest najprościej, tam każdy kajakarze, wszyscy tu.
Tu z tej strony?
Tak, z tej strony.
A jakbyśmy tu chcieli o stąd?
Można, ale tutaj to jest ryzyko, za bardzo ryzyko.
Da radę?
Da radę, ale mówię, tam trzeba na dół zejść, bo tam są słupki, co to paliki wbite, nie?
Tu są słupki?
Tak, drewniane, no. Tu nie ma widać, bo to jest zarosłe.
A.
O, widać tutaj.
Gdzie wodę wyleć? Ale... A.
Mocnym żółwikiem.
Pięknie. Gwóźdź programu teraz. Uwaga.
Musi się coś wydarzyć.
Pięknie. O!
Ja cię.
Ale raz, że kajak przetestował, dwa, że kurtkę. Elegancko. A. No. Mocne wybicie kroku. Mocniej. Mocne wybicie kroku. Co najmniej głęboka podpórka ma być. Musi popracować na zakończenie.
Tak, bo tak wychodzi ładnie, równowagę trzyma.
Tak, wszystko było dobrze.
Ale fajnie. I wtedy też zjechał ładnie, dopiero później go tam przesadza może z balansem, tak.
No, no. Za bardzo, za bardzo się rozluźnia na, na tym, na finiszu. Czemu nie poczekałeś na kamerzystę? No nie, tak się nie robi.
Ale dużo poleciało.
Yeah. Arek, mamy spokojnie trzy próby. Jak za trzecią nie dasz rady, to wtedy odpuszczam. <laughs>
Jestem.
Przeszedłem, już byłem na wierzchu i zsunąłem.
Ale czekaj na drugi raz na mnie.
Tam nie ten, nie, on nie, to samo by było. Dawaj.
<laughs>
Dobra, teraz ty? Dobra, teraz ja?
Areczku, nikt tego nie widział, więc opowiedz tu w szerszym gronie. Jak doszło?
Jak to? Znaczy, była to kąpiel bardzo przyjemna, mhm. orzeźwiająca, szybka, gwałtowna.
Czemu odważyłeś się zaatakować bez asekuracji tak straszliwą przeszkodę?
E, powiedzmy tak, nie była to straszliwa przeszkoda.
To się robi zawsze z ubezpieczeniem.
Było to zwykłe drzewo.
<laughs>
O. O.
I podpłyń po aparat wtedy, nie?
A.
Chłopaki, trzeba go się zepchnąć. Popchnąć.
Tomek, kurwa. Plan był inny.
Arka. Chociaż Arek też się zaraz wyglebie.
No właśnie. Coś robi.
Taki się
Widziałeś? Mocno! Akcja! Mocno! Mocno! Pięknie.
Media to ni chuja teraz normalnie wiesz, syna syna.
Brawo!
Kamizelka przeszkadza, ale damy radę.
Piękna praca tułowia.
Kurwa, plan był inny. No. Sekuracja pełna, my z przodu, Tomek z tyłu. Może coś być.
O, brawo! Już się pośmialiście? <laughs> Mamy nadzieję, że wszystko przed nami dopiero.
Ta.
Najważniejsze, że nagrane. Po dzisiejszym spływie to pokochasz.
Nie.
A druga sprawa, że se pomyślał, no puszczę ją, no to najwyżej ona się wyjebie, będzie tylko ona na mnie zła. A tak to zaplusuję chłopaków, bo wszyscy będą się cieszyli, że fajny film wyszedł. <laughs> <laughs> No i co pan powie o tym, o tym wyczynie?
Wszystko było pięknie, bardzo ładnie. My tutaj z murku.
Tylko ta wywrotka niepotrzebna.
No, no nie potrzebne. Coś tu z murków normalnie zjeżdżali. No, jedynkami.
No. Zjeżdżali?
No, normalnie zjeżdżali z murku.
No ale tu stąd chyba nie, co?
Nie, tu normalnie z murku się usiadł i...
No widzi pana, tu jeden się znalazł odważny, o, i przypłacił to kąpielu.
No ale kurde, to już było normalnie.
Ale był już, kurde, prawie tego.